W tym krótkim wideoporadniku pokażę Ci, jak zarządzać linkami w nagłówku i stopce Twojego sklepu internetowego. Aby dodać link w nagłówku strony, zaloguj się do panelu sklepu. Następnie wybierz kategorię Wygląd i treści i kliknij na Linki w nagłówku i stopce. Po lewej stronie znajdować się będą dwie zakładki: nagłówek i stopka. Zaczniemy od nagłówka, który pełni rolę głównego menu nawigacyjnego. W sekcji Linki znajdziesz linki, które obecnie znajdują się w nagłówku. W nagłówku możesz umieścić odesłanie do kategorii produktowych, bloga, kolekcji, menu, które obejmie wszystkie kategorie oraz podkategorie na sklepie, stron informacyjnych. Za pomocą koła zębatego, znajdującego się przy każdym z linków, możesz usunąć go z nagłówka. Aby zmienić położenie linków, kliknij na nazwie i przeciągnij w górę lub w dół. Aby dodać kategorię produktów, należy ją wcześniej utworzyć w zakładce Obsługa sklepu, Kategorie. Jeśli chcesz, aby w nagłówku wyświetliło się menu, które obejmie wszystkie kategorie oraz podkategorie, z rozwijanej listy wybierz pozycję Wszystkie kategorie. Pamiętaj, żeby nie przeładowywać nagłówka zbyt dużą liczbą linków. Powinny się tam znaleźć tylko te najważniejsze. Teraz przechodzimy do stopki, która często pełni rolę centrum informacyjnego dla klientów. To tutaj najczęściej umieszczane są linki do regulaminu sklepu, polityki prywatności czy kosztów i czasu dostawy. W widoku widzisz podział na grupy, pod którymi znajdują się linki do stron informacyjnych. Treść stron informacyjnych możesz edytować w zakładce Wygląd i treści, Strony informacyjne. W tym miejscu możesz też utworzyć stronę informacyjną. Tutaj również możesz w prosty sposób układać stopkę tak, jak chcesz za pomocą metody przeciągnij i upuść. Możesz zmienić pozycję linków w danej grupie, ale także pozycję całej grupy. Dodajesz linki do nagłówka czy stopki, ale nie widać ich na stronie? Przejdź do Shoper Visual Editor, a następnie do edycji nagłówka i stopki i upewnij się, że dedykowane moduły znajdują się na swoim miejscu.